Dzień dobry, Konrad Błaszak, a dzisiaj ze mną będzie ten oto luj piękny, przystojny, czyli Motorola Edge 40 Pro, czyli obecnie flagowy, jeśli chodzi o nieskładane telefony, flagowy sprzęt tej marki, z którym spędziłem ostatnie kilkanaście dni, w tym kilka dni na wakacjach, więc przez jakiś czas to był mój fotoflagowiec. Mówiłem to przy Vivo, ale się po prostu podzieliłem, że niektóre dni chodziłem z nim, niektóre chodziłem z nim. Taki wybór, takie luksusy blogiera jakiegoś, blogiera, youtubera. Więc dzisiaj opowiem Wam o tym tutaj niebieskim przystojniaku. Zapraszam. Zanim jednak przejdę do samego telefonu, kilka słów o tym. Pudełko duże, czarne. Apple by powiedziało, że pfu, nieekologiczne, takie grube, ale jest eko pudełko, tu gdzieś były oznaczenia, że jest eko, tak, plastic free packaging. Ale co najważniejsze, otwieramy sobie i ono pachnie tak. Powąchajcie. Dobra. Ciężko to oddać, ale Motorola w topowym telefonie, jakim jest ten model, jaki jest Edge 40 Pro, zrobiła taki prosty zabieg, żeby poczuć się, wiecie, premium już od wyciągnięcia. Nie tylko, że premium i patrzę, że telefon wow, ładnie wygląda, szmery, bajery, tylko premium czuję. I to opakowanie jest perfumowane bardzo przyjemnym zapachem, bardzo, bardzo fajnym zapachem. Mi się to kojarzy, nie wiem czy tak, jak jesteście z mojego pokolenia, to możecie wiedzieć, jak byłem tam dzieciakiem, to się zbierało karteczki. Takie karteczki z obrazkami, z bajek, jakieś rysunki, czachy, szrachy. Zbierało się. I żeby były lepsze, to się je psikało dezodorantem, zostawiało na kaloryferze. One sobie ładnie się wyschły i były pachnące karteczki. Taki tuning. Tuning karteczek. I Motorola zrobiła taki tuning z pudełkiem. Pewnie też jak ktoś psikał dezodorantem, zostawił na kaloryferze wszystkie pudełka, te miliony, co się sprzedadzą. I tak ten, mają duże kaloryfery. Ale naprawdę, jakby bardzo fajny zabieg, który sprawia, że przy pierwszym otwarciu czuje się nie tylko oczami, nie tylko dotykiem, ale też węchem czuje się, że mamy do czynienia z telefonem, który jest półkę wyżej niż inne. Bardzo fajny zabieg. Dobra, jeśli chodzi o samą budowę, przede wszystkim co się pierwsze rzuca w oczy, to są bardziej zaokrąglone krawędzie, nie takie ostre jak Fusion, bo mam Fusiona, który jest tutaj, E30 Fusion mojego i ten telefon ma, one nie są zaokrąglone, tak jak w niektórych telefonach zupełnie zaokrąglone, ale one nie są takie ostre, przez to telefon jest moim zdaniem dużo przyjemniejszy w dotyku niż Edge Fusion, szczególnie jeśli mówimy tutaj o rozwiązaniu bez etui, co bardzo mi się rzuciło w oczy i to jest trochę ciężkie do wytłumaczenia, jest zupełnie inny feeling, feeling korzystania, feeling tych plecków, feeling tego szkła, zupełnie inny niż w Fusionie. Moim zdaniem dużo lepszy i czuć, że ten telefon jest po prostu z wyższej półki.
Ciężko to wytłumaczyć, powiem Wam uczciwie. Ciężko tak przedstawić, wiecie, opisać słowami, ale po prostu korzystając z tych dwóch urządzeń, mając je w jednej i drugie w drugiej ręce, czuć, które urządzenie jest zauważalnie droższe, które jest z tej wyższej półki. Na pleckach moim zdaniem matowe szkło bardzo ładnie się prezentuje. Ja jestem jak najbardziej za takim wykończeniem, wygląda fajnie, nie łapie odcisków palców, więc widzicie, mogę nawet tutaj, wiecie, podotykać i telefon nadal wygląda dobrze. Oczywiście błyszczące szkło też się ładnie prezentuje, ale pod warunkiem, że go nie dotykamy. Wtedy już się prezentuje dużo gorzej. Zdecydowanie. Szkoda trochę, moim zdaniem taka lekka dygresja, że są tylko dwa kolory. Jest czarny i taki niebieski. Ten niebieski jest świetny, ale jak Motorola już współpracuje z tym Pantonem, fajnie by było, żeby ten model wyszedł, może wyjdzie w wersji tej Viva Magenta, w wersji Cherry Perry, czy jak on... <laughs> Motorola mnie teraz nie lubi, że nie pamiętam kolorów. Nie, w wersji tej fioletowej na pewno by dodało mu to uroku. Jeszcze jest w zestawie takie oto etui. Takie oto etui to jest etui, które jest plastikowe. Nie jest to taka typowa guma, to jest plastik. Fajnie, że jest w zestawie. Bardzo szanuję, bardzo się cieszę, że w zestawie jest to. Ja jednak wolę takie gumowe etui, jednak jest moim zdaniem wygodniejsze, więc jakbym kupił telefon dla siebie, o teraz oczywiście na kamerze to nie mogę ściągnąć jak łoch jakiś. Jakbym kupił dla siebie ten telefon, to oczywiście bym kupił sobie od razu inne etui. Co jest ważne, jeśli chodzi o wykonanie. IP68, tak, w Motorolach często brakowało tego, bo było takie wybrakowane, a tu mamy IP68, czyli to jest taka już pełna wodoszczelność, że telefon można sobie zanurzyć, więc dla mnie sztos. To się jednak przydaje, powiedzmy, nawet nie tylko chodzi o deszcz, ja sobie lubiłem robić zdjęcia podwodne, więc to jest spoko. Wyspa, tu mamy wyspę aparatów i jak widzicie, nie jest ona taka chamska, jak w niektórych telefonach. Czy to plus, czy minus, sami musicie ocenić. Moim zdaniem wygląda bardzo gustownie, bardzo ładnie, więc ja jestem jak najbardziej za. Ale przyznać muszę, że też taka wyspa z tego OnePlusa 11 na przykład również mi się podoba, również mi przypadła do gustu, a jak ktoś by wolał wyspę z na przykład Oppo X5 Pro, to też bym w pełni zrozumiał. To jest taka bardzo, bardzo nie rzucająca się w oczy. Dobra, skoro już tak omawiamy, warto wspomnieć o ekranie. Ekran to jest 6,67 cala, miliard kolorów, 165 Hz odświeżania, HDR 10+, Dolby Vision, w piku 1300 nitów, więc w pełnym słońcu daje radę, więc to jest bardzo dobry ekran. To jest ekran oczywiście OLEDowy, to jest ekran, który ma rozdzielczość Full HD+, I tutaj dużo osób mówiło, albo zawsze mówi przy telefonach drogich, że to jest tylko Full HD. I trochę racja, bo to jakby w telefonach z tej półki często możemy oczekiwać więcej. Z drugiej strony, jak mam droższy telefon, to i tak często korzystam z Full HD. Jednak ja nie widzę tutaj różnicy aż takiej, nie widać tutaj poszarpanych krawędzi, bo to jest świetny, bardzo ostry, bardzo jasny, bardzo ładny ekran, a jednak tego prądu bierze mniej, więc dla mnie świetny ekran, wygląda super, ja jestem jak najbardziej zadowolony. To jest po prostu topowy ekran. Chroni go Gorilla Glass Victus, więc to jest też topowe rozwiązanie od serii Gorilla Glass, więc super. Jest AOD, Always On Display, takie. Niektórzy mówią, że to nie ma Always On Display, to jest takie, że nie świeci się cały czas ekran, tylko pokażę tutaj lista ikonek. Lista ikonek możemy sobie podejrzeć. Mi takie coś wystarcza. Dla mnie jest to super rozwiązanie. Jest podświetlenie na krawędziach tutaj i to też jest bardzo fajne, jak przychodzi na przykład połączenie czy powiadomienie, tutaj krawędzie się rozświetlają, można sobie ustawić ten kolor. Też fajny bajer. Dodać muszę, ja nie jestem super fanem zagiętych szkieł jakby. Ja wiem, że one wyglądają ładniej i tutaj się w pełni zgadzam, ale chyba wygodniejsze, praktyczniejsze są ekrany, które są płaskie tutaj na bokach. Mimo tego, jeśli już ten ekran zagięty jest, to dobrze, że jest takie podświetlenie, jest to jakiś fajny bajer. Gdyby nie było i byłby ekran płaski, byłbym pewnie bardziej zadowolony, bo by mi to po prostu bardziej odpowiadało. Możecie sobie zobaczyć jeszcze na ten sprzęt. Dwa głośniki są Dolby Atmos głośniki z przodu, na dole i u góry, więc to jest naprawdę topowe rozwiązanie, bo gra też naprawdę fajnie. Jeśli chodzi o wykonanie, nie mogę się do niczego przyczepić, bo to jest po prostu topowy telefon. I wracamy znowu do mnie. Cały czas oczywiście z tym bebechy, czyli co ma w środku. Pozwolicie, że będę korzystał ze ściągi. Jest tu Snapdragon 8 Gen 2, więc Sikala Foam. 12 RAMu, 256 pamięci wbudowanej. Jest tu UFS 4.0, więc bardzo szybka pamięć. Więc jeśli chodzi o te bebechy, nie mogę się do niczego przyczepić. Telefon jest bardzo wydajny, plus ten czysty system motorolowy powoduje to, że telefon po prostu nie ma zacięć, nie można się przyczepić, bo to po prostu działa fenomenalnie. Jest bardzo ta lekka, jest bardzo nakładka lekka, więc działa po prostu bardzo dobrze. Mi się nie zdarzyło, telefon też się jakoś specjalnie nie grzeje. Oczywiście go kilka godzin pomęczymy, to będzie cieplejszy, ale kompletnie nie jest to jakoś nadmiernie i to nie przeszkadza. To jest wersja z Androidem 13 już, więc spoko. Łatki bezpieczeństwa są z 21 maja, jest 3 czerwca, jak nagrywam.
Więc też nie najgorzej. Zobaczymy, jak będzie wsparcie później, bo to jest nadal dość nowy model, więc na razie idzie szybko. Zobaczymy za jakiś czas, ale też nie mogę się do tego przyczepić. Minusem co jest, że ten system jest czysty, ale już się zdarzają jakieś takie pierdółki. Na przykład na początku, jak skonfigurujecie sobie Motorola, wyskakuje mi jakiś pomocnik Moto, nie pamiętam, jak to się nazywa, który mi uporczywie proponuje kilka aplikacji, żeby sobie zainstalował. Jeżeli go wyłączycie, to on Wam przypomni za jakiś czas, więc musicie go sobie przeklikać i powiedzieć nara, nic nie chcę, bo jak nie, to on będzie Wam truł tyłek. Więc to jest taki mały minus. Z rzeczy ważnych, głośniki są stereo, to już wspomniałem, nie ma mini jacka. Nie potrzebuję go już teraz, mam słuchawki bezprzewodowe, ale i tak uznaję to jednak za minus, bo jednak dość sporo osób korzysta z słuchawek przewodowych, plus jak jest Dolby Atmos, jak można się tym dźwiękiem liczyć na dobry dźwięk, szczególnie że jest całkiem fajne te głośniki, całkiem fajne są w słuchawkach bezprzewodowych, to fajnie, jakby ktoś miał możliwość sprawdzenia lepszych słuchawek może po kabelku, albo po prostu korzystać po kabelku. Zobaczmy, co tam jeszcze. Jest czytnik linii papilarnych w ekranie, oczywiście on jest bardzo, on jest o tu. On jest bardzo nisko, on działa bardzo dobrze, tutaj się nie mogę przyczepić. O, dobrze, czekajcie, nie, zawsze jak ten, o, tu jest, tyk, działa bardzo dobrze. Nie mogę się przyczepić. Dla wielu osób on może być za nisko, bo on jest ukryty tutaj, więc on jest naprawdę niziutko. Ja jestem przyzwyczajony, bo mam w swoim Fusion tak samo, więc jak przychodziły inne chińskie telefony i one miały go trochę wyżej, to dla mnie to było nieintuicyjne, bo zawsze szukałem go tutaj, a on był tu i zawsze musiałem dwa razy w niego wcelować, szczególnie na początku. Tutaj jest dla mnie spoko, ale to jest dość nisko umiejscowiony, więc trzeba będzie się do tego przyzwyczaić, jeżeli mieliście to inaczej. Gesty są, omawiałem w osobnym filmie, więc nie będę się na tym skupiał. Oczywiście wszystkie najpopularniejsze, najważniejsze działają. Aparat, latarki, szmery, bajery, więc to jest oczywiście super. Ja to bardzo lubię w Motorolach. Bateria. Bateria ma 4600 i tutaj pierwszy... Dobra, nie minus, jakby nie minus. Szkoda trochę, że nie ma 5000. To nie jest tak, że to jest zła bateria, bo ona cały dzień wytrzyma soty koło 6 godzin, 6,5 nawet, czasem więcej, jak się nie korzysta z tego 5G czy tam LTE, więc soty są spoko, bateria szybko się ładuje, bo też 125 W i ładowarka jest w zestawie, więc też w tym pachnącym pudełku ładowareczka jest, więc to jest super rozwiązanie. Ładowanie indukcyjne jest, jest ładowanie zwrotne, więc wszystko, szmery, bajery, wszystko jest. Ale te 5000 gdyby było, wolałbym, żeby było troszeczkę grubiej i 5000. Byłbym bardziej zadowolony, żeby ta bateria była tak duża, jak oferuje większość konkurencji.
Dobra, to przejdźmy do aparatu. Dobra. Aparaty są trzy. Jak możecie sobie zobaczyć, tutaj na oczka są trzy. Tutaj też pozwolę sobie przejść do mojej ściągi, bo no ja już nie mam tej pamięci co kiedyś. No kiedyś to wiecie, wszystko, pamięć, szmery, bajery, a teraz to już stary jestem, to już nie ma pamięci takiej jak kiedyś. Z przodu 60 megapikseli, wow. Z tyłu 3. 50 megapikseli, jeśli chodzi o to główne oczko, czyli to jest szeroki kąt, światło 1.8, mamy tutaj detekcję fazy, mamy optyczną stabilizację obrazu oczywiście. Drugie ultra szeroki kąt, też 50 megapikseli. To jest bardzo dobre, bo często ten ultra szeroki to jest 12 i on już znacząco gorzej wypada. Tu jest 50, więc też spoko. Światło 2.2 i jeszcze jest telefoto. Telefoto ma dwukrotny zoom, więc to nie jest porażające telefoto ze światłem 1.6, ale daje radę. Ja nie jestem aż takim maniakiem telefoto, ale czasem się może to przydawać. Jak już miałem telefony z większym, to czasem się to przydaje, więc jakby to była dziesiątka, pewnie dużo więcej osób by chętnie spojrzało na ten telefon. Z przodu 60, jak już mówiłem. A co ze zdjęciami? Plus i minus. Jakbym patrzył i bym testował tylko ten aparat oddzielnie, robi bardzo fajne zdjęcia. Te zdjęcia są naprawdę kolorowe, te zdjęcia są naprawdę z dużą ilością szczegółów. Te zdjęcia mają bardzo, bardzo dużo zalet, naprawdę wyglądają ładnie, te kolory są żywe, a przy tym nie są przekłamane. Jest fajna rozpiętość tonalna, ani się nie rozmazują te zdjęcia, ani nie są prześwietlone, więc fajnie to wszystko działa, fajnie to wszystko zbiera i to szeroki kąt i zwykły, ale mam dwie uwagi. Przede wszystkim pierwsza uwaga jest taka, że zdarzało mi się, jak włączałem aparat, że początek był rozmazany. Nie mam pojęcia dlaczego, że było rozmazane i telefon potrzebował tak sekundy, dwóch, czasem nawet 3 sekundy może, żeby się rozblurować. Pewnie jakiś błąd w oprogramowaniu i to zostanie naprawione, ale wolę Wam o tym wspomnieć, bo to było takie dziwne. Drugie, jak byłem na wakacjach, robiłem sobie ślepe testy. I Motorolka wypadła fajnie, pokonała, robiłem akurat z Vivo, z iPhone'em 11 i z moim Edge Fusion. Wypadła fajnie, najlepiej w teście żarcia. W sensie najładniej rybkę zrobiła. Chyba rybkę, tak. Ale przy zdjęciach krajobrazowych, przy zdjęciach takich ogólnych wypadał trochę lepiej Vivo. Dużo osób bardziej lubiło, bardziej preferowało zdjęcie, które jest tworzone przez Vivo. Vivo X80 Pro, czyli też flagowca, już nie najnowszego, ale flagowca. I to jest taka moja myśl jedna, że ten telefon robi naprawdę bardzo dobre zdjęcia, ale to nie jest topowa półka, jeśli chodzi o to. Sobie nie wiem, nie lubicie, ale i tak tam zaglądam. Na DxOMarka on został też sprawdzony, jest na 34 miejscu i ma 130 punktów. To jest tyle co Oppo Find X5.
Tylko że on został pokazany rok temu, a ten w tym roku, więc tamten pewnie został trochę poprawiony. X80 było 137, czyli to jest zauważalna różnica. I to jest rzecz, która by była pewnie do poprawy, bo te topowe osiągają już blisko 160 punktów, ten osiąga 130 i te zdjęcia są ładne, mają naprawdę bardzo fajne efekty, ale jednak można by było coś w tych zdjęciach poprawić, żeby one były jeszcze atrakcyjniejsze dla oka. Standardowo wrzucę Wam za chwilkę kilka zdjęć, żebyście mogli sami ocenić, czy te zdjęcia Wam się podobają, czy nie. O, znalazłem. Czasami mi się tak przez jakieś sekundę, dwie, czasem nawet chwilę dłużej pokazywało, więc to jest jakiś tam mały błąd, który się kilka razy mi zdarzył. Więc zobaczcie zdjęcia, sami ocencie. Moim zdaniem jest dobrze, ale mogłoby być lepiej. Ej, to jest chyba kolejny test, w którym się rozgaduję jak jasna cholera, w którym mówię wszystko, co mi leży, nie leży i sobie nie rozpisuję tych testów, tylko po prostu mówię, tak jak wiecie, przygotowuję się trochę, co mi się, żeby pamiętać, ale nie rozpisuję sobie słowo po słowie. To pewnie nie jest może najlepsze dla jakości samego, a dla autentyczności takie testy mi się całkiem podobają, bo naprawdę mówię to, co myślę. Czasem się trochę za bardzo rozwodzę na tym, ale to są jednak coś, to są jednak zdania, które naprawdę ja wierzę i ja jestem o nich przekonany i biorę za nią pełną odpowiedzialność. Dobra, ten telefon ma ogrom zalet. Jest bardzo ładny, jest bardzo fajny w dotyku, całkiem dobrze leży, ma świetny ekran, spoko głośniki, szybkie ładowanie, zwrotne ładowanie, indukcyjne ładowanie, IP68, super jest, naprawdę, patrzę, co jeszcze sobie spisałem. Bardzo wydajny, działa cholernie dobrze, aparat jest też naprawdę przyzwoity, ale aparat mógłby być lepszy i tu bym szukał czegoś do poprawy. Cena, właśnie, cena, ile ten sprzęt kosztuje teraz, bo to jest ważne. Cena 4649 i to jest cena, która jest moim zdaniem Ogromna, ale przyzwoita. O co mi chodzi? Że tyle kosztują też wszystkie. Za podobne pieniądze można dostać OnePlusa, który na przykład będzie miał trochę lepszy aparat może, będzie miał więcej tych pamięci, ale z drugiej strony nie będzie miał takiego pełnego IP68, nie będzie tych gestów, które są cholernie wygodne, więc coś za coś. Nie będzie aż tak dobry, że tak powiem. Pod niektórymi względami w innych będzie wygrywał. Ja mogę podsumować, że to jest sprzęt, że jakby mi tylko ktoś zaproponował, Motorola, żeby zamienić swojego Fusion na tego, mimo że jest większy i nie lubię większych telefonów, brałbym cholera, jak dzik w żołędzie bym w to wchodził, bo to jest sprzęt, który mnie po prostu urzekł, który jest topowym sprzętem, którego feeling korzystania jest na tyle fajny, że przesiadłbym się od razu. Jest w tym telefonie coś takiego przyjemnego, że jak korzystam, to jest po prostu dużo lepiej. Ten telefon świetnie się korzysta, ale gdy wziąłem ten telefon do jednej ręki, a ten do drugiej, to mówię, no z Fusion, no fajnie się korzysta, no fajnie, no ale z tego... No to jest telefon nowszy, to jest telefon o półkę wyższy, więc nic dziwnego, ale z chęcią bym się przeniósł na tego Edge 40 Pro, ponieważ to jest topowy telefon i Motorola udowadnia już nie pierwszy raz, ale teraz naprawdę konkretnie, że stworzyła telefon, który jest praktycznie perfekcyjny. Jakby zrobić jeszcze aparat, który mógłby się równać, wiecie, z tymi topowymi w każdych warunkach, brałbym, powiedziałbym, bierzcie to, a nie inne po prostu. Jest telefon idealny, w 100% dopracowany i tyle. Takie moje zdanie, a wy co myślicie o tym przepięknym luju przystojnym, czyli Motorola Edge 40 Pro? Dajcie znać w komentarzach i dajcie lajka, i suba, i wszystko dajcie. Pozdro!